Hej, co ty taki zmięty jesteś?
Daj spokój, jest mega przypał. Miałem przez weekend przenocować udziałowca, szef mnie prosił i okazało się, że chłop jest Włochem, nie?
To chyba fajnie. Włosi są tacy pozytywni, uśmiechnięci.
No wiesz, gość był bardzo spoko, tylko problem jest taki, że ja nie wiedziałem, że język włoski jest taki powalony, nie?
Jak to?
No wiesz, ja myślałem, że włoski to są takie fajne słowa, cappuccino, pizza, al dente i takie tam pierdoły, nie? Okazało się, że to jest takie pole do przypałów, że no, no daj spokój w ogóle.
Na przykład?
No żona zrobiła nam obiad, chciałem tak typowo po polsku, wiesz, ziemniaczki, schabowy. Jemy i podaję mu talerz z mizerią, nie? On tak patrzy na mnie, ja mówię, mizeria. Znowu patrzy, no mówię, mizeria. Nagle posmutniał, wstaje ze łzami w oczach, przytula mnie i daje mi dziesięć euro, nie?
Co ty gadasz?
No okazało się, że mizeria to po włosku jest bieda, nie?
Ja pierdzielę.
No to jest jeszcze nic, słuchaj. Tego samego dnia wieczorem wypiliśmy trochę winka, wiesz, żeby tak sobie trochę rozluźnić atmosferę. No i już trzeba, mówię, pokazuję mu, że trzeba by iść spać, już późno jest, nie? A on mówi, si, divano. Ja mówię, na pewno divano? A on, no, że divano, okej. No dobra, no to pościeliłem mu na dywanie. Myślę sobie, że może ma jakieś problemy z kręgosłupem, musi spać na twardym albo coś. On, wiesz, taki zdziwiony, ale poszliśmy spać, nie? Rano sprawdziłem w słowniku, że divano to kanapa.
Ojej, najgorzej.
Najgorzej to było później. Pijemy po południu kawę, on nagle wstaje i mówi impreza. Myślę sobie, to dobra, no chcę, to możemy iść. Wypiłem dwie setki w domu, przecież nie będę płacił tyle kasy w klubie za drinka, nie? Podjechaliśmy pod klub z taksówkarzem, on znowu jakiś zdziwiony, jakiś taki dziwny. Patrzę w słownik, a impreza to jest biznes, nie? Ale to jest nic. No jedziemy w taksówce, a on z przodu uśmiechnięty mówi kurwa i pokazuje coś palcem na drogę, nie? Dobra, no może chce się rozerwać chłopak. No to mówię taksówkarzowi, żeby nas zawiózł na dziewczyny. Podjeżdżamy w pewne miejsce. Tamten obrażony drze się na mnie coś po włosku, nie wiem, o co mu chodzi. No i okazało się, że kurwa to jest po włosku zakręt.
Ale przypał.
No przypał to będzie za chwilę, bo mam rozmowę z prezesem. Cześć. Warto znać języki, dlatego chcemy pokazać Ci, w jaki sposób można uczyć się ich poprzez zabawę. Kliknij teraz w link w opisie i weź udział w naszym bezpłatnym siedmiodniowym wyzwaniu językowym, dzięki któremu dowiesz się, że nauka języków może być przyjemna, zabawna i pożyteczna jednocześnie.